Cześć, witajcie w kolejnym piątkowym dyktandzie. Przechodzimy od razu do, do dyktowania, tylko dla nowych osób, nowym osobom przypomnę, że najpierw przeczytam zdanie dwa razy w naturalnym tempie, potem będę czytać trochę wolniej fragmentami, na koniec znów dwa razy w naturalnym tempie, a w drugiej części filmiku omówię dyktando, pokażę Wam poprawne formy i też omówię ciekawe słownictwo albo ciekawe konstrukcje gramatyczne. Więc yy, zaczynamy. Słyszeliście, że na wycieraczce u sąsiadów spod trzynastki siedzi troje uroczych szczeniąt? Słyszeliście, że na wycieraczce u sąsiadów spod trzynastki siedzi troje uroczych szczeniąt? Słyszeliście, że na wycieraczce? Słyszeliście, że na wycieraczce u sąsiadów spod trzynastki, u sąsiadów spod trzynastki siedzi, siedzi troje uroczych szczeniąt. Troje uroczych szczeniąt. Słyszeliście, że na wycieraczce u sąsiadów spod trzynastki siedzi troje uroczych szczeniąt? Słyszeliście, że na wycieraczce u sąsiadów spod trzynastki siedzi troje uroczych szczeniąt? No dobrze, przechodzimy teraz do drugiej części, czyli do słownictwa i do gramatyki. A więc tak, spójrzcie na początek. Słyszeliście, słyszeliście. Tutaj musi być ły. Upewnijcie się, czy na pewno w ten sposób ręcznie zapisujecie w piśmie odręcznym ły. Słyszeliście, a więc mamy tutaj grupę, zwracamy się do grupy z minimum jednym mężczyzną yy, i musi być przecinek przed że. Zatrzymajmy się przy tym czasowniku słyszeć, bo ten czasownik należy do grupy czasowników, które yy, kończą się na eć. I zobaczcie, to są takie czasowniki jak słyszeć, chcieć, rozumieć, woleć. I w tych czasownikach mamy pewną zmianę w czasie przeszłym. Zobaczcie. Bardzo Wam polecam właśnie w ten sposób zapamiętywanie czasu przeszłego, jeżeli są jakieś nieregularności, w takiej, dokładnie w takiej kolejności i dokładnie te formy. A więc zobaczcie, słyszeć, on słyszał, ona słyszała, ono nie zapisuje, no bo będzie tak samo jak rodzaj żeński. One słyszały, ale oni słyszeli. Więc tu akurat zmieniamy wszystko, ale ostatnia forma zachowuje to e, a więc słyszeliście. Ale gdybyście mówili do kobiet, to powiedzielibyście słyszałyście. To jest jedna rzecz. Yy, idziemy dalej. Na wycieraczce, na wycieraczce.
Zobaczcie, C, I, C, Y, Z, C, E i wycieraczka to jest coś związanego z wycieraniem. To jest kawałek materiału, zwykle materiału, który leży przed drzwiami wejściowymi, przed drzwiami do mieszkania i możemy wycierać nasze buty, żeby nie nanieść brudu czy błota już do mieszkania, więc wycieraczka. I na wycieraczce. I też zwróćcie uwagę, że tutaj jest zmiana wycieraczka, ale na wycieraczce. I taką zmianę będziemy obserwować w wielu rzeczownikach, we wszystkich rzeczownikach rodzaju żeńskiego, które kończą się na K. A więc zobaczcie, bluzka, świetnie wyglądasz w tej bluzce. Polska, zakochałam się w Polsce. Koleżanka, myślę o mojej najlepszej koleżance. Książka, w tej książce jest bardzo ciekawy rozdział. I butelka, w tej butelce pływa mucha. Uważajcie na tę zmianę. Dalej tam mieliśmy sąsiadów. Sąsiadów spod trzynastki. I też sąsiadów spod trzynastki. Uważajcie tutaj na te różne pułapki ortograficzne. I zwróćcie uwagę na tę trzynastkę. Dwójka, trójka, piątka, trzynastka, siedemnastka, dwudziestka, osiemdziesiątka. Możemy zamieniać liczebniki, czyli tutaj był liczebnik trzynaście albo trzynaście, mieszkanie numer trzynaście. Możemy je zamieniać na rzeczowniki, a więc trzynaście, trzynastka. I spójrzcie na więcej przykładów. Tutaj na przykład mam jedynkę. Jedynka to może być numer tramwaju. Przyjechała jedynka. Jedynka to może być ocena w szkole. Dostałam jedynkę i nie zdałam y, egzaminu. Jedynka to może być też numer zęba. Y, boli mnie jedynka, muszę iść do dentysty. Więc to mogą być, to mogą być oceny, numery mieszkań, numery tramwajów, numery zębów. W tych sytuacjach między innymi używamy rzeczowników, które zamieniamy na, przepraszam, liczebników, które zamieniamy na rzeczowniki, a więc jedynka, dziesiątka, jedenastka, setka i wiele, wiele innych form. I ostatnie, yy, ostatni fragment, czyli końcówka naszego zdania, najciekawsza, jeśli chodzi o gramatykę. Na tej wycieraczce u sąsiadów siedzi troje uroczych szczeniąt. Najpierw słownictwo. Urocze są małe kotki, małe pieski, małe dzieci, tego typu istoty, które wzbudzają w nas same takie pozytywne uczucia. Wtedy użyjemy przymiotnika uroczy, nie tylko, ale najczęściej. No i mamy szczenięta. Mamy tutaj szczenięta. Siedzi troje uroczych szczeniąt. Najpierw spójrzcie na szczenięta.
Bo tak, szczenie, no to jest mały pies, to jest psie dziecko. Podobnie mamy kocie, czyli mały kot, piskle, mały ptak. Więc w ten sposób będziemy nazywać y, dzieci zwierząt i ta forma jest trudniejsza. Możemy też używać formy łatwiejszej, a więc szczenie, szczeniak, kocie, ale kociak, piskle, pisklak. I różnica jest bardzo ważna. Polacy tutaj też yy, tak robią. Te formy są trudniejsze, bo wymagają liczebników zbiorowych, czyli to, co się pojawiło tutaj, troje. Jeżeli chcecie używać tych rzeczowników, to musicie powiedzieć dwoje szczeniąt, troje kociąt, czworo piskląt. Jest trudniej i używamy tych specjalnych liczebników zbiorowych, ale jeżeli wybierzecie łatwiejszą formę, no to już powiecie zwyczajnie dwa szczeniaki, trzy kociaki, cztery pisklaki. To jest temat z poziomu B dwa albo nawet troszeczkę wyższego, yy, więc to jest, to jest temat na inny filmik. I to wszystko na dzisiaj. Yy, Do zobaczenia w kolejnej lekcji i w kolejnym dyktandzie. Dajcie znać, ile błędów i dajcie znać, jak Wam się podobało. Do zobaczenia. Cześć!